Szanowni Państwo, dziś odwiedzamy inwestycję związaną z przebudową ulicy Jagodowej, budową miejsc postojowych przy ogródkach działkowych na tej ulicy. To jest inwestycja, która była zgłaszana kilka lat temu do budżetu obywatelskiego w naszym mieście przez mieszkańców. Mieszkańcy uzyskali całką, całkiem dużą ilość głosów, mimo tego, że przy tej ulicy mieszka mało osób, chociaż skorzysta z niej dużo więcej, dlatego że mamy blisko ogródki działkowe, na które przyjeżdżają mieszkańcy z różnych części miasta. W, dzięki decyzji Rady Miejskiej, i tu dziękuję panu radnemu za to, że przekonał kolegów i koleżanki radnych do tego, żeby jednak środki na tę ulicę zostały przeznaczone, możemy wykonać prace, które powinny zakończyć się do końca lipca. Trudności, jakie napotykają wykonawcy na tej robocie, to między innymi źle zinwentaryzowane czy niezinwentaryzowane sieci, które idą pod ziemią i które co jakiś czas są na etapie wykonawstwa ujawniane. Przekładka gazociągu niskiego i średniego, i średniego ciśnienia również będzie pewnym utrudnieniem, ale ona zostanie też wykonana w ramach inwestycji. Prace przebiegają sprawnie, więc myślę, że termin jest niezagrożony. Wykonawca dokłada wszelkich starań do tego, żeby te prace wykonać w terminie. Koszt tych, tych prac to około pięćset dwadzieścia tysięcy złotych. Wykonawcą tej inwestycji jest firma Mobis z Ostrowca Świętokrzyskiego.
Także tutaj, jak pan prezydent powiedział, podejrzewam, że nie tylko przy tej ulicy, ale w innych ulicach tak samo jest, że dokumentacja nie zgadza się ze stanem faktycznym. Przy tej okazji też wyszło, że lampy, które są betonowe, one są w takim stanie, że po prostu się rozchodzą. I wydaje mi się, że no, będę prosił pana prezydenta i będę zwracał się do, do moich kolegów, żeby przy okazji, robiąc tą ulicę, no, zmienić te lampy, ponieważ one, stan techniczny jest ich bardzo zły. Po, po prostu no, wydaje mi się, że jest potrzeba też zrobienia przeglądu tych lamp w naszym mieście, ponieważ jak te betonowe tutaj są w takim stanie, to podejrzewam, że inne mogą być też podobne.